Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Morrowind. I po długiej przerwie kontynuujemy przygody naszego mm, maga bitewnego. Jesteśmy obecnie w Was. Mamy zadanie zabić nekromantów na zlecenie tej oto pani. No i idziemy dalej, tutaj trzeba eksplorować ten obszar. Tam mamy Daedrę. Lorda Daedrę, czy tam Dremora, już nie pamiętam, jak to się mówi. Mm. I to jest przeciwnik wymagający. Naprawdę wymagający. Nie ma z nim już zabawy. Trzeba się nieźle natrudzić, żeby zabić to cholerstwo. Widzicie? Kilka ciosów i już mam tylko dwadzieścia osiem zdrowia. Hmm, przepraszam. Bekło mi się. O, jeszcze leżę. Dobra, taktyczny odwrót. Dobra, po mnie. Mm, chciałem powiedzieć, że tutaj będzie bardzo ciężko. Tak ciężko, że aż będę musiał się wrócić do... Wrócić mm, do jakiegoś miasta i rozpocząć kolejne zadania. I chyba nawet teraz nie będę się męczyć z tą Dremorą. Eee, tak, nie będę się męczyć z tą Dremorą. Zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Yy, widzimy się w Balmorze. No i witajcie ponownie, jesteśmy w Balmorze. Jak wygląda sytuacja z Was? Otóż tak. Was, y, tuż po zabiciu tamtej Daedry, której ja jeszcze nie zabiłem, mamy do czynienia z nekromantą, który jest niezwykle potężny. Naprawdę jest potężny, jak na mój poziom i mój ekwipunek. Y, nie jestem w stanie go zabić. W związku z tym, iż na razie moja moc jest zbyt niska, postanowiłem, że odwiedzę Gildię Magów w Balmorze i mm, przyłączę się po prostu do nich. W końcu jestem magiem bitewnym, więc powinienem też również dostarczać, dostawać wiedzę magiczną.
Do you want something from me?
A nie ma lepszej wiedzy magicznej, nie ma lepszego źródła wiedzy magicznej niż Gildia Magów. Tutaj mamy Ranisa Athrys. Jestem zainteresowany przyjściem do gildii, tak. Okej. Obowiązki dostajemy nie u niego, ponieważ u niego dostają magowie mm, wyższych kategorii, wyższego poziomu. A takie e, noby, że tak powiem, jak my, Dostaję od tego tutaj kota. Pani kocicy. Jakie mam obowiązki? Aha. Żeby zdobyć rangę czeladnika w gildii, Argia musi poznać miejscowe grzyby. Świetlik Rusula, Baszka, Bolączka biedaka, Hypcha Facja i purpurowy Koprinus. Dobra. Zadanie wydaje się bardzo proste. Takie jest. Taki tradycyjny chłopiec na posyłki. Pójdź po to, przynieś to. Nic takiego, co mogło przerosnąć moje, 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 moje możliwości.
Yes? What brings you here, Diamond?
Okej. Jako że nie jestem do końca pewien, gdzie znajdowały się tamte grzyby, to na razie znów się z wami... Zaraz się widzimy. Ja po prostu muszę znaleźć grzyby, a nie będę was męczyć drogą w poszukiwaniu ich.
Outland, what do you want?
Znów jesteśmy w grze i tak, tutaj mamy mam pierwsze tak jakby wydarzenie na drodze do tych e, grzybów. Spotkałem mroczną elfkę, która nazywa się Nevrasa Dralor. Jestem w tym punkcie na mapie. I zobaczmy, co nam ma do powiedzenia. Witaj, błagam, pomóż mi. Nie mogę znaleźć drogi. Nie wiem, jak odszukać święte miejsce, do którego muszę się dostać. Co to za święte miejsce? Ach tak, Pola Kumu. Moja pielgrzymka prowadzi ku temu najświętszemu z miejsc. Chyba jednak zgubiła mi się droga. Być może tobie uda się mi pomóc ją odnaleźć. Z pewnością znasz te okolice lepiej ode mnie. Mogę ci zapłacić za twoją pomoc. Dajmy na to sto pięćdziesiąt septimów. No, może być. Spróbuję cię tam zaprowadzić. To bardzo dziękuję. Wiem, że pola Kumu leżą w bliżku jakiejś wody. Widok z nich ma podobno zapierać dech w piersiach. Okej. Czyli to była taka lekka przerwa pomiędzy tym tym. Widzimy się znów za jakiś czas. Znów się z wami widzę, że tak powiem. Jesteśmy na polach Kumu. Doprowadziłem tą kobietę. Stąd aż dotąd. I jest. Dziękuję ci za pomoc, Erfurt Alredil. Oto obiecana zapłata, aby wszystkie twoje podróże przebiegały bezpiecznie. No to jest kaplica na polach Kumu. Tak. Dostałem lekkość. Nie wiem, co to mi daje, prawdę mówiąc. Ale to była kolejna przerwa. O. Tutaj jest jakaś osoba. Aż jestem ciekaw, co tu będzie się działo z nią. Kim jesteś, elfie?
Mój przyjaciel zaginął. Tak, ja i Edras Oril byliśmy w drodze do Vive, gdy on usłyszał dziwny zwierzęcy dźwięk. Jest on kimś w rodzaju przyrodnika amatora, więc poczuł obowiązek sprawdzenia, co wydaje takie odgłosy. Od tej pory minęło kilka godzin i obawiam się, że coś mu się stało. Jeśli uda ci się go odnaleźć i przyprowadzić całego i zdrowego, to wdzięczność ma będzie ogromna. Poszedłbym sam, ale raczej jestem raczej typem naukowca, tak jak on, dlatego właśnie podróżowaliśmy razem. Zawsze to raźniej, prawda? Dobra, spróbuję. Ale gdzie on polazł? Oril poszedł na bok, by zbadać dół. Hmm. O! Odgłos walki. Coś się dzieje. O fuck, co to jest? Jakieś mocne gówno. Nawet nie pamiętam, jak to się nazywa. To chyba ogar jest, czy coś w tym stylu. Kagouti w okresie gotowy, godowym. Mhm. No, pokaźne zwierzę. Ale... No i w sumie stanowiące jakieś zagrożenie, bo trochę mi życia zabrał. Tu jest jakaś chatka. Sprawdźmy, co w niej, co się w niej znajduje. Farma Alofa. Dobra rada. Tutaj nic nie ma takiego. No to co, widzimy się po tym, jak już mm, zbiorę grzybki. A tam jest kolejny. Sorry za te takie skoki. Przed chwilą byłem tam, a teraz jestem tutaj, ale tutaj znalazłem jakąś książkę. Księgę pod tytułem Zwyczaje godowe Kagouti. Edrasa Orila. Proszę, czyli to jest książka, która należała do jego przyjaciela. Sprawdźmy, co on powie na ten temat. Mój przyjaciel. Nic. No to kurde. Mój trop okazał się fałszywy. Ale jeśli to była jego książka, to gdzieś też musi być jego ciało. Prawda? No właśnie. Ale nie ma. Może coś tu jest napisane, nie wiem. Sam co nie wszystkiego. No nic, dobra. Tak jak już wcześniej mówiłem, widzimy się po tym, jak znajdę grzybki. Dobra, znalazłem tego Edrasa Orila po drodze. Kilka kroków.
Tak, rozdzieliliśmy się, gdy on ruszył. Tak, chodź ze mną. Trzeba go znów prowadzić za rączkę. No ale fajnie, już co tak... Jak się wykonuje tak dużo zadań, to już jest naprawdę ciekawa sprawa. Wiadomo, nie dostajemy expa. Ale czyż nie chodzi o to w grach R P G, aby wykonywać zadania, poznawać historię różnych ludzi, poznawać nowe światy, nowe miejsca, ogólnie fabułę i wątki historyczne danych krain.
This better be important.
O to chodzi. Mhm. Amulet powolnego opadania. Powolniego. Pewnie w spolszczeniu jest jakiś błąd. Mówić powolnego. I co mi ten amulet? Mhm, powolne opadanie. To jest dobry amulet. Przyda mi się. Powolne opadanie, jak sama nazwa, nazwa wskazuje, sprawia, że nasza postać opada wolniej. To jest, gdy zeskoczymy na przykład z takiego grzyba, to będziemy tak fajnie spadać i jak upadniemy, to nic nam się nie stanie. A ja może w końcu znajdę te przeklęte grzyby, bo już mnie zaczynają denerwować. Nie ma tu nigdzie żadnych pieprzonych grzybów. Dobra, zaraz wracam. Witajcie z powrotem. Jak się okazało, poszedłem w ogóle w złym kierunku. Dotarłem aż do Suran, idąc dalej tą drogą. A miałem przedostać się w jakiś sposób tutaj, przez te wzgórza. Ponieważ właśnie tutaj jest Gorzkie Wybrzeże. I to właśnie tutaj znajdę te wszystkie grzyby. O, jest Gorzkie Wybrzeże. Prawy dolny róg. Jest bolączka biedaka. Ani jednej, no. A, bo prawdopodobnie ja tutaj to wszystko sobie zbierałem i tam gdzieś sprzedałem, czy wyrzuciłem nawet. Ale to nie problem, tych grzybów jest naprawdę sporo. Purpurowy Coprinus. Mm, mm, mm. Pewnie było tak. Purpurowy Coprinus, bolączka biedaka, chybcha facia i świetlik Russula. Świetlik Russula, chybcha facia. Czyli tak. Świetlik Russula, purpurowy Coprinus. Nie mam bolączki biedaka jeszcze. Okej. Okay. I got it. O, ogar.
Ciach i ciach i ciach. Może nie jest to jakaś zbyt emocjonująca walka. Mięso gara, ale się przydaje. I przy okazji, jak zawędrowałem do Suran, to sprzedałem pancerz Mrocznego Bractwa za dość pokaźną, za dość pokaźną sumę. Tak, zgromadzenie pieniędzy w tej grze jest sprawą priorytetową. Kto ma pieniądze, ten może praktycznie wszystko. Krab błotny. Szybka sprawa. Tutaj znów te larwy kwama. Cia, ale ładnie. Przywaliłem. Bolączka biedaka. Jak bolączka biedaka wyglądała? A ten taki brązowy grzyb. To świetlik Rusulla. Tutaj nasz stary kolega. Jest bolączka biedaka. No i okej, mamy wszystko. Także ja się z wami zobaczę, gdy już dotrę do Balmory i Gildii Magów. I jestem już w Gildii Magów w Balmorze. Witaj, Ajira, to są grzyby, które prosiłaś. Tak oto one. I świetnie. Dostałem cztery mikstury, które najbardziej mi się przydają. Czyli małe mikstury przywrócenia zdrowia. Mhm. Dobra, i czy mogę prosić o awans? A to nie u ciebie, dobra. No i to w sumie będzie na tyle w tym odcinku. Mm, możecie się spodziewać już bardziej regularnego dodawania odcinków. Miałem pewne problemy z, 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 właśnie z nagrywaniem, co skutkowało tym, że tak długo właśnie nie, nie pojawiały się żadne odcinki. Tam niedawno pojawił się Killing Floor, ale to tam taka była mała odskocznia. Teraz już będę kontynuować Morrowinda. Anachronox będzie się niestety nie pojawiał, ponieważ mam problem z tą grą. Jakoś mam nie, nie, dziwny komputer ze starymi grami, mam zawsze problemy. Eee, a Blade of Darkness pojawi się dziś, czyli w czwartek. Mam taką nadzieję. Także do usłyszenia w następnym odcinku.